Kolejny dzień, kolejny vlog!
Uh, what do you? Yeah, I'll have uh.
Like getting coffee somewhere in Miami, we're like, let's go to Fort Lauderdale.
It's sweet. Jinx. Oh, no, no, you can't. Yeah.
Yeah.
Hey, that looks promising. Good. Good.
Okay. <laughs> Requested. Przyjechaliśmy sobie do Fort Lauderdale. Tak w sumie po prostu. <laughs> Tak sobie po prostu na taką wycieczkę samochodową. I zdecydowaliśmy, że po prostu chcemy zrobić coś innego. Fort Lauderdale chyba byłam tylko raz na jakimś evencie, jak przygotowywałam, w mojej jeszcze poprzedniej, poprzedniej pracy. Um, I powiem wam, że jak na razie bardzo nam się tu podoba. Jest tutaj tak bardziej rodzinnie, jest bardziej czysto. Przyjechaliśmy sobie najpierw do kawiarenki. Wyjechaliśmy z Miami o jakieś siódmej trzydzieści, coś takiego. Mieliśmy o siódmej, ale trochę nam się przedłużyło. Wstaliśmy za późno. No i przyjechaliśmy sobie tutaj do tej kawiarenki, którą Tomasz znalazł. Bardzo ładna, była taka długa kolejka, ale przepyszne jedzenie, dobra kawa, dla mnie troszeczkę za słodka. Popracowaliśmy, zjedliśmy i teraz idziemy do parku, który jest blisko. I tam sobie pochodzimy, a później pójdziemy jeszcze na rolki. Więc taki po prostu luźny, fajny dzień. I fajnie tak, właśnie jak już ma się auto, to po prostu gdzieś pojechać i spędzić dzień po prostu gdzieś indziej, a nie w domu. A jeszcze zapomniałam wspomnieć, że teraz w ogóle w naszej szkole jest spring break, czyli przerwa wiosenna, więc wszyscy powyjeżdżali, wszyscy gdzieś na jakieś wakacje, nie wakacje i dzięki temu ja nie mam szkoły, wiecie, że już nie pracuję też, <laughs> więc Tomasz zaczyna pracę w poniedziałek. To są nasze ostatnie dni, kiedy nie mamy takich, wiecie, mega po prostu strict obowiązków, że on musi być w pracy, ja muszę być w szkole albo w pracy. Takie mamy dni, wiecie, luźniejsze, więc pomyśleliśmy, skoro i tak robimy rzeczy na laptopach, to czemu by po prostu nie pojechać gdzieś indziej i porobić rzeczy na laptopach w innym środowisku. No i zobaczyć też inne miasto i tak jak mówię, jak na razie bardzo, bardzo mi się tu podoba. Czuję się bezpiecznie, jest czysto, jest ślicznie, jest jakoś tak bardziej, powiedziałabym, że budynki są bliżej siebie, więc jest bardziej takie do chodzenia to miasto. Nie tak jak Miami, że wszystko jest aż tak daleko. A, ale jeszcze popatrzymy. Na razie to jest to, co zobaczyłam z auta. Widzimy tutaj jakieś takie busiki, które jeżdżą i to jest napisane, że to są busiki od właśnie Fort Lauderdale, czyli tego miasta. I chcemy zobaczyć, czy może na jeden, czy może nam się da wsiąść i pojeździć, <laughs> zobaczyć. O, patrzcie, właśnie o te. O takie busiki.
Yeah, I wanted to put the park, but I think there's...
Yeah, we don't go on that on that side.
Yeah, you don't go above that street, so I...
Yeah, just when you get in the car, be like, I'm trying to get over on the other side of the.
Mieliśmy pójść piechotą do parku, ale Tomas już jakoś zamówił to cudeńko i, i <laughs> jedziemy już tym takim tuk-tukiem.
And it's way loud because all the restaurants, clubs, whatever you think, they all play loud music.
Yeah, you're... Oh.
It's all curfew on and all that.
Yeah. I remember when I, I went to Miami, I didn't know it was spring break, but I was like in a gun gun shooting happening.
Jesteśmy już w parku i przyszliśmy tutaj do restauracji, którą tu mają. I patrzcie, można sobie powypożyczać kajaki, rowery, różne rzeczy. Fajnie. I jeszcze jest tak przyjemnie, bo ewidentnie widać, że jest wcześnie. Która jest godzina? Jest dopiero jedenasta dwanaście i jest tak dosyć pustawo, nie ma tu dużo ludzi. Jeszcze nie tak tłocznie. Let's try that way.
<laughs> Left.
Yeah.
Yeah.
<laughs> What was that? Nie wiem, o co chodzi z tym drzewem. Pani powiedziała, że na pewno musimy zobaczyć. I ogólnie jest na pewno bardzo duże. What did she say about that tree? I don't know anything. Just that it's big and that it's here.
It's big and I look look around it because it has it looks like different trees and stuff.
<laughs> Czuję się, jakbyśmy byli w jakimś serialu takim podróżniczym. <laughs> Przed chwilą przechodziliśmy sobie tutaj i to jest takie miejsce z, z motylami. I tam chyba to jest dokładnie tamta tabliczka. Na tamtej tabliczce jest napisane, że jak się złamie liść takiej jednej rośliny, to że ona pachnie jak cytryny. I myśmy to tam zrobili i miałam takie, o mega, niesamowite, no nie? No ale nie nagrywałam, ale teraz idziemy sobie tutaj. O ile się nie mylę, to to jest właśnie ta roślina. Nie wiem, mam nadzieję, że jak złamię jeden listek, to, to nie jest źle. Oh, I hope this is the one. No nie wiem, no i tak nie będziecie mogli powąchać, nie? Ale I don't think it's this one.
No?
Smell it. Dobra, nieważne, no to nie jest ten, ale <laughs> ogólnie jest tam roślina.
Oh, it's, it is similar. <laughs> Try this one.
Myśmy złamali ten listek, powąchaliśmy to i po prostu takimi cytrynkami pachniało. Więc tylko daję wam znać. Ale piękne miejsce, co? I te wszystkie domy i łódki. Och, cudownie.
It's like a, like a,
No.
you have a big wheel. You see that?
Mhm.
Pretty big.
No. Tak sobie rozmawiamy i się zastanawiamy, gdzie jeszcze na świecie jest takie miejsce, gdzie właśnie ma się wodę i obok wody są wille. Przynajmniej z mojego doświadczenia najczęściej jak gdzieś jest taka woda, jak taka rzeczka, to najczęściej są jakieś takie lake houses, czyli takie domki nad jeziorem, jak Mazury czy coś takiego. Ale nie wiem, albo mamy jakieś takie fajne domy obok, wiecie, morza, oceanu, ale żeby była taka rzeczka albo takie jezioro, to nie wiem, nigdzie nie widziałam. Dajcie znać, jeśli macie jakieś miejsce w głowie, gdzie na przykład w Europie mamy coś takiego. Brakuje nam teraz tylko jakichś owocków i jedzonka, bo nic nie zabraliśmy. Nawet wody ze sobą nie wzięłam, zostawiłam w aucie. Ale taka, wiecie, miska z pokrojonymi owocami, jakaś, nie wiem, deska z, nie wiem, serami, salami. Co więcej chcieć? I siedzieć, i czytać książki, i chillować. A zwłaszcza tutaj, bo się ciągle coś dzieje, coś przepływa. Ja uwielbiam ogólnie patrzeć na wodę i właśnie cudnie. Fajnie. Do you wanna move to Fort Lauderdale?
Yeah, sure. I like it. A lot more green water too.
Przeprowadzilibyśmy się tutaj z Miami. Hmm. Więcej wody, więcej zieleni.
Jest tak bardziej właśnie spokojnie i rodzinnie, tak przyjemnie. Ja tak bardziej lubię, nie? Ja nie jestem, wiecie, jakaś taka klubowa albo właśnie imprezowa, jakaś taka ten, więc jak nie korzystam z tego wszystkiego, co Miami ma do zaoferowania, bo Miami jest z tego znane, więc dla mnie to, że tutaj może tego jest mniej, w ogóle mi to nie przeszkadza, i tak z tego nie korzystam. Ale właśnie fajnie by było, gdybyśmy teraz tak pojeździli, tak na przykład co weekend, albo właśnie no taki po prostu jeden dzień, takie wycieczki samochodowe, żeby zobaczyć te inne miasta na Florydzie, bo Miami jest bardzo specyficzne i no nie chcę po prostu całego swojego obrazu na temat Stanów albo Florydy bazować na samym Miami, no nie? No, off, off.
Huh? Okay.
That renovation's a little unfortunate.
What?
That renovation. Od jakiegoś czasu trzymam w samochodzie, w bagażniku takie pudło kartonowe z naszymi właśnie rolkami i wysokimi skarpetami i ten mój kocyk piknikowy. Ja go miałam w moim pokoju, ale przez to go tak rzadko używałam. A teraz jak mam go, wiecie, w, w aucie, to jak gdzieś jesteśmy, to zawsze mamy takie, o, mamy koc piknikowy i tak jak teraz, zabraliśmy ze sobą, teraz sobie poleżymy, może nawet się <laughs> zdrzemniemy. We talked about baklava and she's like, oh, and the baklava with ice cream is so delicious.
Yeah.
She's like, we have the Turkish ice cream. I'm like, I know, I know.
Oh!
Jak nad Bałtyckim morzem. <laughs>
You got your picture? Cheers.
Looks good. Oh, you got chicken.
What? Chicken, yeah.
Oh, yeah.
You're the one that got it.
Uh-huh.
<laughs>
How is mine a combo and it's so much smaller? <laughs>
But you got the small one.
Ah, true. <laughs>
<laughs> Ooh. Oh. Mmm.
Już dawno nie jadłam takiego dobrego sosu tzatziki. I o, uwielbiam tzatziki. I tutaj właśnie mam ten sos razem z sosem czosnkowym, ogórkami konserwowymi, wołowina, pomidory, sałata, ogórki. Przepyszne.
Money, money on my mind. Money on my mind, money, money.
Co tu się dzieje? Czego tu nie ma? Ludzie.
I see, these are my type of.
Ja cię, jakie muszle. <laughs> Patrzcie, ciuszki dla piesków i nawet takich malutkich, <laughs> jakie słodziutkie. O, o to mi się podoba. <laughs> I think I, I feel like I've seen it on Instagram.
Yeah, me too.
And then you can like write something on those, on the sides. Yeah, like thinner, smaller, more delicate, right? Not this bold. Because like all of this is big.
Dojechaliśmy akurat na zachód słońca. Jednak koniec końców nie pojeździliśmy na rolkach. W czasie nam się to nie złożyło, ale teraz idziemy do mieszkanka, umyjemy się i tak dalej i tak dalej i będziemy jechać do chłopaków, żeby grać w planszówkę. W tą a, Harmony, czyli w Harmonię. A w ogóle teraz u nas w budynku jest event i od godziny siedemnastej do dziewiętnastej grają właśnie w gry planszowe. Jest tam pizza, co oni jeszcze tam mają? What do they have behind, apart from the pizza? Oh, energy drinks.
Energy.
Mm, energetyki, <laughs> Red Bulle, te sprawy.
Red Bull.
Więc może zerkniemy, zobaczymy, jak to wygląda. Trudzi się z otwarciem opakowania.
Yeah, what'd you say?
You can do it, babe. You can do it.
I don't.
Oh.
It wasn't open.
Więc przyszliśmy, w ogóle Alex jest tutaj z nami, był już tutaj u nas w budynku, on często tutaj pracuje. A i co, jest masa gier, trochę tam ludzie sobie w grupkach grają i my wzięliśmy tą grę. I ja nie pamiętam, jak ona się po polsku nazywa, bo ja już w nią kiedyś grałam. Tutaj ona się nazywa Trouble, ale czy wy pamiętacie, graliście w to kiedyś? Jak się nazywa ta gra? Nie pamiętam, i to się tak klika i ma się te takie... No jak ktoś z was pamięta, to dajcie znać, <laughs> jeśli graliście w to. I mieli właśnie energetyki, więc mamy taki. Jeszcze jakiś taki był. I mamy jeszcze limonkowy tam po drugiej stronie. Więc sobie teraz chwilkę pogramy. Uwielbiam, szczerze mówiąc, te eventy. Często na przykład tutaj przy basenie, na tym wielkim ekranie, puszczają na przykład jakiś film, na walentynki puszczali jak stracić faceta w dziesięć dni, czy dziesięć sposobów, coś takiego. I był popcorn, i na przykład jakieś, wiecie, smakołyki, jakieś słodycze i te sprawy. I nie, ogólnie mega bardzo lubię te, te eventy, które robią tutaj w budynku. Oh my gosh, that's crazy.
Ah, I go.
Okay.
No, it's one. The opposite.
You cannot move.
You cannot move, but the other.
Oh, okay.
Oh, double trouble. What does double trouble mean?
Double trouble. Start, finish zone.
You don't start. Uh, what is double trouble? Uh, double trouble is if you land in double trouble space. It's your turn.
Dzień doberek. Jest dziesiąta pięćdziesiąt tak naprawdę, to nie tak wcześnie. Ale byłam na rzęskach, więc mam świeżutkie rzęski. Wczoraj pojechaliśmy do chłopaków, ale ja już z nimi nie grałam. Ja po prostu zasypiałam przy tym stole. Przez to, że z Tomasem wstajemy o piątej trzydzieści codziennie. W ogóle zastanawiamy się, żeby się przerzucić na piątą może. Ale na razie jest piąta trzydzieści już od wielu dni. To chodzimy spać o dwudziestej pierwszej trzydzieści. I mój organizm jest tak przyzwyczajony, że jak oni grali w tą grę, była dwudziesta pierwsza piętnaście, to ja przy tym stole normalnie... <laughs> No, nie ma opcji, nie ma opcji. Powiem wam, że mimo tego, że wciąż mam szkołę, wciąż mam zajęcia, wciąż robię YouTube'a i teraz właśnie jeszcze pracuję nad jakimiś swoimi rzeczami, to mimo wszystko ja tak odpoczywam teraz, jestem po prostu tak wyluzowana. Myślę, że to jest po prostu taki olbrzymi kontrast pomiędzy tym, co czuję teraz, a tym, co czułam, jak chodziłam do tej pracy, no nie? Że wow, po prostu wróciło mi ta taka, wiecie, pozytywność, po prostu cieszenie się tym wszystkim i tą pogodą i a, jestem z powrotem do siebie. Zawsze jak chodzę do Aldi, To mają te gazetki takie papierowe. I zawsze jedną biorę, bo to mi tak po prostu przypomina dzieciństwo. Jak się brało te gazetki, wiecie, długopisem się zaokrąglało, co się chciało. I ja sobie biorę i przeglądam. No i wczoraj też wzięłam i zobaczyłam, że mają owoce w promocji. Miałam takie, no złapali mnie, złapali mnie na to. Tym bardziej, że owoce w Stanach są drogie. Więc kupiłam sobie banany, mango, winogrona. I za chwilkę pojedziemy do domu i tak mi się chce po prostu zrobić smoothie, więc zrobię sobie smoothie z bananem i mango. Mm. Dobra, kochani, właśnie zaraz idziemy grać w pickleball z Tomasem i z naszym kolegą Oskarem, który też jest Polakiem, i z jego dziewczyną. I nie wiem, czy ja kiedykolwiek grałam w pickleball. W ogóle chciałam przetłumaczyć i chyba tak się to nazywa po prostu pickleball. Chyba nie ma tłumaczenia na polski tej gry. I tak, kochani, mam nadzieję, że miło Wam się spędziło z nami dzień tutaj na tej wycieczce samochodowej. Dajcie znać, czy jak będziemy robić kolejne, to czy też chcecie takie filmiki, żebym nagrywała i zabierała Was z nami, żebyście z nami odkrywali nowe miasta. To zasubskrybuj. Mi się wydaje, że chyba z sześćdziesiąt procent osób, które oglądają na bieżąco moje filmiki co tydzień, jeszcze nie subskrybują, więc kochani, what are we doing? What are we doing? Zasubskrybujcie, jeśli chcecie, jeśli Wam się podoba. I do zobaczenia w jakimś innym moim filmiku, bądź następnym filmiku. Buziaczki, pa pa!